Hi vlog, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Nietypowo, bo jestem właśnie pod Ikeą, czekam za Romkiem, bo umówiliśmy się tutaj. Powinien być za jakieś około 20 minut. Ja jestem, jak widać, przed czasem, więc pójdę sobie teraz pewnie do łazienki, po prostu poczekam za nim. Ogólnie jestem po zajęciach na uczelni, miałam dzisiaj egzamin i dwa zaliczenia, także było ciężko od 8 rano. Dlatego też wcześniej nie nagrywałam, ale zabrałam specjalnie kamerę ze sobą właśnie do torby, żeby ponagrywać i zacząć chociaż tutaj, bo nie chciałam nagrywać od później. W sensie, no wiecie, bo jakbym później zaczęła, to już by nie miało sensu, a w ogóle mam taką ochotę, tak dawno nie jadłam klopsików z Ikei i w ogóle obiadku z Ikei, więc po prostu can't wait. Nic nie jadłam oprócz śniadania o godzinie 7, także naprawdę jestem już głodna i nie mogę się doczekać. Dawno nie byłam w Ikei, więc jestem ciekawa, co tam nowego. Pewnie nie będziemy kupować jakoś dużo, ewentualnie jakieś parę jakichś takich przydatnych rzeczy. No i w sumie tyle, więc spędźcie ze mną dzisiaj dzień. Ja w ogóle przed chwilą przyszedł pan, a ja nawet się nie zająknęłam i nie zatrzymałam. Po prostu mówiłam. Jestem już profesjonalistą. Ogólnie nagrywam z telefonu, bo z tego, co się ostatnio dowiedziałam, w Ikei za bardzo nie można nagrywać. A wiecie, że jest to jakaś pani, więc w oczekiwaniu na Romka po prostu sobie robię tour po tej górnej części, bo bardzo rzadko tutaj chodzę, więc mając chwilę czasu i okazję, to sobie po prostu zrobię spacerek, zrobię kroki, a przy okazji zleci mi czas, żeby po prostu czekać za Romkiem. Ten fotel bardzo ładny, bardzo pasuje do mojego stylu, ale cena mniej fajna. Ale my sobie tylko oglądamy, prawda? Czy ja właśnie włączyłam, myślałam, że włączyłam aparat i jednak nie nagrywałam i gadałam po prostu do wyłączonego telefonu? Być może. Pokazywałam wam taką jedną ładną kuchnię, która mi się podobała i drugą, która jest identyczna jak w naszym mieszkaniu, bo jest nawet napisane nasza dzielnica, także może lepiej, że nie pokazałam w sumie. Nie wiem. A jestem teraz w jakichś takich gadżetach, sztućcach, więc sobie przeglądam. Bardzo chciałabym dożyć już momentu, w którym będę mogła, wiecie, chodzić tutaj i szukać rzeczy do własnego mieszkania. Po prostu inny wymiar szczęścia. A teraz jestem w dziecięcym raju. Zaraz i tak już będzie Romek, więc chyba już kończę. Wydaje mi się, że dziecięcy dział to jest chyba ostatni. Jezus, ale kiedyś tu kochałam przychodzić, jak byłam mała. Przerwa na obiadek. Kocham klopsiki.
A few moments later.
Kochani, wróciliśmy już do domu. Byliśmy na małych zakupach w Ikei po obiedzie, potem byliśmy jeszcze na zakupach w Biedronce i jest godzina 17 i jesteśmy dopiero w domu. Później wam pokażę, co kupiliśmy, chociaż w sumie nie ma tam jakoś za bardzo ciekawych rzeczy, ale pokażę wam. A teraz sobie będziemy chwileczkę odpoczywać, bo dzisiaj ciężki dzionek miałam, także trochę odpoczynku się należy. Zapraszam na szybki pokaz naszych zakupów. Pierwsza rzecz, z której jestem mega ciekawa, to coś takiego. Jak to się nazywa? Suszarka do sałaty?
Nie wiem. Ale to jest taka miska, w której po prostu sobie się gdzieś tam kręci i wkładacie sobie umytą sałatę i ona jest sucha. Uważam, że to jest mega fajny gadżet. Mam nadzieję, że będzie działał. Możemy w sumie sobie odpakować od razu. Wcześniej ogólnie nie wiedziałam, żeby w Ikei coś takiego było. Pierwszy raz to dzisiaj zobaczyłam, więc stwierdziłam, że zaryzykuję i wezmę. A jednak sałata fajnie smakuje, jak jest umyta i sucha, a nie taka, wiecie, mokra. Jest to w ogóle ładne, takie białe. Wkłada sałatę i się kręci. Czekajcie, jak to pokazać. O! Działa! 20 zł. Kolejna rzecz to wieszaki, takie zwykłe, najtańsze, plastikowe. Kolejna rzecz to woreczki strunowe. Przydatny gadżet, także nam się akurat skończyły te małe, więc wzięliśmy, jak już byliśmy tam przy okazji. A w ogóle była... <coughs> Przepraszam. A w ogóle była promka na minus 15% na akcesoria, a my w sumie chyba mamy same akcesoria, nie wiem. Wkłady do rolki do ubrań, bo u nas rolka do ubrań to jest must have w domu. Przydaje się zawsze i wszędzie. Kolejna rzecz, a raczej rzeczy, to takie wieszaki. Wieszaki pieski, ogonki piesków, czarne. Kiedyś miałam w pokoju swoim, w domu rodzinnym, jak miałam taki pokój jeszcze bardziej dziecięcy, wiecie, różowe ściany i tak dalej, to miałam takie różowe, a w Ikei teraz były tylko czarne i niebieskie, takie turkusowe chyba były. A ja właśnie pamiętam, że miałam jakieś takie różowe. I chcę ogólnie je przywiesić do szafy, bo w szafie mamy takie dziurki, więc nie wiem, jak mi to Romek zamontuje, ale chcę na torebki, żeby sobie tam powiesić, albo ogólnie coś po prostu sobie tam powiesić. I ostatnie rzeczy już to pojemniki, taki ładny szklany pojemniczek z przykrywką. Fajny, bo jest taki dosyć płaski, okrągły, na jakiś jogurcik czy coś, płateczki, spoko. Wzięliśmy też jedną pokrywkę, bo jedna nam się złamała. Ten taki pojemnik szklany, ale kwadratowy. Bo mamy taki plastikowy, a teraz wzięłam szklany, bo te szklane jakoś tak lepiej się domywają, czyszczą w zmywarce. Te plastikowe wszystkie mamy już takie po prostu, zamiast taki przezroczysty plastik, to mamy taki mętny, taki śmieszny, taki mleczny kolor, więc niektóre w ogóle się zabarwiły na różowo.
Więc przezroczyste są lepsze w utrzymaniu, więc tak stopniowo będziemy sobie dokupywać pewnie i wymieniać te plastikowe na takie docelowo. Chyba że sobie zostawimy plastikowe po prostu, żeby trzymać coś w domu, bo tak wyjść na uczelnię czy coś, to trochę mi czasem już jest wstyd w takim pojemniku brzydkim. I ostatnia rzecz to taka torba, kosztowała ona 4 zł, ale ja wzięłam taką torbę z domu rodzinnego, jak się przeprowadzałam, bo mama mi ją kupiła właśnie na uczelnię, bo ja kiedyś chodziłam na uczelnię chyba z taką papierową torbą Sephory albo z czegoś, bo idealnie mi pasowała, była taka mała właśnie. I potem właśnie mama zobaczyła taką w Ikei i mi kupiła, ona kosztowała chyba dosłownie 4 zł, chyba, nie?
Mhm.
No i to nasza czasami jest tak, że i ja bym coś chciała wziąć ze sobą i Romek, i potem jakby nie mamy takiej torby, żeby się podzielić, więc wzięliśmy drugą i w ogóle ta jest teraz taka ładna, bo ta nasza to już jest taka rozjechana przez życie, a ta taka jest po prostu, no nowa po prostu i tyle. I fajna, bo ja ją bardzo lubię. Ma rzepki, jest mała, poręczna, wygodna, więc nawet mieści się tu picie, jedzenie, wszystko tak naprawdę. Nawet tablet mi się tu zmieścił. Ostatnio nawet brałam, pamiętam, tablet razem z jedzeniem, bo mi się nie chciało brać takiej dużej torby. No i to w sumie nasze całe zakupy. Ogólnie dzisiaj jak nagrywam tego vloga, to jest wtorek i prawdopodobnie zobaczycie tego vloga jutro albo pojutrze, zależy jak mi się uda go zmontować. Ale chciałam wam powiedzieć, że w ogóle byłam, jak pewnie słyszycie, jeszcze byłam przez ten cały tydzień chora. W tym tygodniu właśnie wróciłam z zajęć do domu i strasznie jakoś tak ogólnie od rana źle się czułam. No i okazało się później wieczorem, że dostałam gorączki i w ogóle masakra i przez cały tydzień dosłownie byłam chora, ale ostatnie dni już tak jest lepiej, wiadomo, słychać jeszcze po mnie, gdzieś tam mam kaszel, katar i tak dalej, ale jest już samopoczucie mam lepsze, więc już nie siedzę w domu. Byłam też w weekend, spotkałam się z rodzicami. Byłam na małych zakupach, w galerii dawno nie byłam, bo byłam w mojej ulubionej galerii Poznania w Poznaniu. Wiem, że niektórzy się dziwią, że jest dużo osób, które nienawidzą tej galerii i nie lubią tam chodzić, bo jest za duża. Ja przez to, że mieszkałam kiedyś tam blisko, to bardzo lubiłam i bardzo często tam byłam, więc mam ją praktycznie w małym palcu. Na początku też tam się gubiłam, ale teraz już bardzo ją lubię, więc poczyniłam małe zakupy, ale to pewnie jest już tutaj na YouTube Short, albo możecie wejść na mojego TikToka i tam sobie obczaić, co kupiłam. No i w sumie tyle. No i jestem w trakcie sesji na studiach. Dzisiaj miałam w ogóle pierwszy egzamin w takim terminie 0. Przede mną jeszcze 2 egzaminy w przyszłym tygodniu i koniec. Tak w zasadzie dzisiaj miałam ostatnie ćwiczenia i też miałam właśnie ten egzamin i jakieś tam 2 inne zaliczenia, więc wszystko mam już chyba pozaliczane, tak mi się wydaje. Zostały mi tylko właśnie egzaminy w przyszłym tygodniu, więc jak to oglądacie, to trzymajcie za mnie kciuki. Nie wiem, czy w przyszłym tygodniu pojawi się vlog z tego tytułu, bo idę teraz do pracy na 3 dni i w międzyczasie pewnie będę się uczyć, więc nie wiem, czy będzie coś ciekawego, żeby wam nagrać. Natomiast najwyżej po prostu odezwę się do was w jakimś vlogu po sesji albo postaram się nagrać jakiegoś takiego mini vloga na TikToka czy na Shortsa, no pomyślę. Mamy jeszcze plan dzisiaj pojechać rowerami, może zabierzemy was ze sobą. Mamy taką fajną miejscówkę na lotnisku, jakby obok lotniska, więc zaraz sprawdzimy, czy będą jakieś samoloty niedługo lądowały i pojedziemy tam razem. Musimy w ogóle odgruzować nasze rowery, bo są strasznie zakurzone pod naszym blokiem i trzeba napompować koła i tak dalej, więc trochę nam to zajmie, a jest już prawie 19, także musimy się zbierać. I w ogóle zobaczcie, jakie mam piękne piwonie. Co prawda jedną musiałam wczoraj wyrzucić, bo były 3, ale zobaczcie, jaka cudowna od mojego chłopaka. Ja sobie wybrałam, ale Romuś zapłacił. Widać Romusia stópki. No. Więc takie oto piękne piwonie. Ale w ogóle strasznie drogie, bo wybrałam je tutaj w naszej kwiaciarni na osiedlu i kosztowały 13 zł za jedną. Nie wiem, dajcie znać, po ile są u was piwonie, ale tutaj wydaje mi się, że no drogo. Moja mama się śmiała, że u moich dziadków rosną takie na działce za darmo. Ale niestety mam daleko do dziadków i nie mam za bardzo jak sobie narwać u nich kwiatków, więc trzeba się niestety posiłkować i troszeczkę przepłacać. No, także widzimy się pewnie zaraz na rowerkach. Pa!
Dobra, kochani, jesteśmy na naszym ukrytym spoterskim miejscu, ale są tutaj inni ludzie, więc nie jest takie ukryte. Niestety samolot dopiero będzie lądował za jakieś 40 minut. <clears throat> Więc nie doczekamy się. Udało się. Co? Udało się jednak. Romuś jednak źle sprawdził i lądował teraz, więc musieliśmy szybko zawracać.
Poszedł rynek.
Nagrywamy na dwa telefony, w sensie na kamerę i telefon, jakby nam nie wyszło.
Ale ci zawiał na rowerze.
Moja furka, moja bryka, rowerek z koszyczkiem. Ten rower ma chyba z 10 lat. I tak mi się nim ciężko jedzie. On już w ogóle przez tą zimę widzę, że tu jest jakiś taki brzydki, zardzewiały. Tutaj masakra. Tu gdzieś tam jest pęknięty. No dramat ogólnie. A Romek ma taką furkę. Szybką. On dosłownie Pedałuje raz i jedzie 3 km bez pedałowania, a ja za nim pedałuję non-stop i po prostu jadę na tętnie 150, żeby go dogonić. Tak wygląda moje życie, kochani, więc zbieram na nowy rower chyba od dzisiaj, jakiś taki wyścigowy, szybki. O, zostaliśmy sami na naszym miejscu. Kolejny samolot i będziemy jechać do domu. Creepy jest to, że nie wiadomo kiedy, bo go nie słychać. I Romek mówi, że za 30 sekund już ma być, nic w ogóle nie słychać, nie widać. A on się zaraz pewnie gdzieś tutaj wyłoni z tych krzaczorów. Teraz ma lecieć samolot Enter, moi drodzy. Zaraz tu gdzieś powinien się pojawić i przylecieć tak nad nami. Siu. To jest takie straszne. Ja go jeszcze nie widzę. <clears throat> Miało być ładne ujęcie. Czy wyszło? Nie wiem, bo jest strasznie prześwietlone wszystko. Ale fajnie. Zobaczyliśmy dwa samoloty. Jupi. Nagram tak, nie wiadomo czy legalnie, ale tam nie widać.
Zaraz wiaterek pójdzie, patrz. Patrz, patrz, idzie, idzie, dochodzi wiaterek.
No, faktycznie, dopiero teraz wieje.
Kurde, samochód. O, samochód jedzie.
No, pfu, to mamy wiaterek. Zrobimy sobie test herbatki miętowej z mięty z naszego balkonu. Co prawda mięta nie jest do końca nasza, ale spróbujemy. Dobra, ale nie wiem czemu dałam tyle mięty, a nie jest tak intensywne, jakbym chciała. Jak z mięty to jest w ogóle smak mojego dzieciństwa i mi się kojarzy z latem, jak na przykład byłam u babci. Wracaliśmy sobie wieczorem do domu z działki i babcia robiła taką herbatkę, albo mama w domu i z miętą, albo na bolący brzuszek, ale wolę pamiętać ją jak wakacyjne wspomnienie. A w ogóle chciałam jeszcze powiedzieć taką śmieszną anegdotkę. Ogólnie było tak, że jak mówiłam, byłam chora i trochę się bałam, że nie wyzdrowieję i że nie pójdę dzisiaj na zajęcia. Kontaktowałam się z jedną z pań prowadzących zajęcia, żeby z nią ustalić w razie co, jakbym jednak bym nie wyzdrowiała i bym musiała przyjść, znaczy nie mogłabym przyjść. No ale koniec końców udało się, że przyszłam i słuchajcie to, pani do mnie mówi dzisiaj, w sensie pyta się, jak się czuję i w ogóle, bo siedziałam tak prawie, że naprzeciwko niej z przodu. Mówię, że no, jest już lepiej. Ona do mnie mówi, ja widziałam, że pani jest influencerką, a ja Co? Słucham? Rozumiecie moje po prostu zmieszanie i w ogóle poczucie <coughs> niezręczności. Ja sama siedzę w tej sali, gdzie są wszystkie inne osoby z mojej grupy i pani to mówi, a ja jestem bardzo introwertyczną osobą, jestem bardzo taka cicha, skryta, mogę się wydawać i tak jestem mało, mało też aktywną osobą, bo na przykład często nawet jak coś wiem, to się stresuję coś powiedzieć, mam jakąś taką wewnętrzną blokadę, jak jest mniejsza grupa osób, już to zauważyłam, to potrafię się wykazać, jakby potrafię wykazać inicjatywę, a jak jest duża grupa osób, to czuję wielki taki jakiś dyskomfort i stres i no jestem po prostu wolę być osobą gdzieś tam cicho z tyłu i obserwować sytuację, więc naprawdę to było dla mnie trochę takie niezręczne, niekomfortowe, tym bardziej, że no nie mogę się nazwać influencerką, małe zasięgi, tak, bądźmy szczerzy i po prostu w sensie pani powiedziała, że mam się nie przejmować i że nie wstydzić tym, że wstawiam te filmy, ale nadal po prostu jakby wiem, że jak to wstawiam, no to muszę się liczyć z tym, że jak mam to oglądać różne osoby, które znam, znałam, z którymi miałam kiedyś kontakt i tak dalej, ale jest to nadal takie kinda po prostu, no, stresujące i takie odpala się taki delikatny overthinking, więc ja staram się o tym nie myśleć i w ogóle jakoś tak czasami nawet mam coś takiego, że myślę, że w ogóle nikt nie ogląda tych filmów, a te wyświetlenia to są po prostu jakieś sztuczne i wiecie, o co chodzi, że tak naprawdę, nie wiem, z 3 osoby to obejrzały, że nie powinnam zaniżać swojej wartości i jakby podbudowywać siebie i mieć wysoką samoocenę, no ale czasami jest jak jest, no po prostu się stresuję i wstydzę w takich momentach i nie czuję się jeszcze aż tak pewna siebie. No, także taka anegdotka.